Dzień dobry, witamy serdecznie w naszym porannym wydaniu Wydarzeń Dnia na Aleks T V jeden. Dzisiaj mamy trzynastego czerwca, piątek, przed nami najświeższe informacje z całego kraju i regionu, w tym wyjątkowe wspomnienie o naszym drogiemu koledze Marku Śpiewaku, który zmarł kilka dni temu. Ale nie tylko, pokażemy również nowości w naszej stacji, zapowiedzi programów muzycznych, kulinarnych, wakacyjnych i quizowych. Zaczynamy od wiadomości lokalnych, a potem przejdziemy do wydarzeń politycznych, informacji ze świata rozrywki i na koniec prognozy pogody. W Wągrowcu trwają intensywne przygotowania do otwarcia nowego parku miejskiego. To miejsce ma być oazą spokoju i rekreacji dla całych rodzin. Znajdą się tu ścieżki rowerowe, plac zabaw dla dzieci, strefa relaksu dla osób starszych, a także nowoczesne oświetlenie i miejsca do piknikowania. Burmistrz podkreśla, że celem inwestycji jest nie tylko poprawa estetyki miasta, ale przede wszystkim stworzenie miejsca spotkań i aktywności dla mieszkańców. W Poznaniu kierowcy muszą przygotować się na utrudnienia przy rondzie Rataje. Rozpoczęto tam prace modernizacyjne, wymianę nawierzchni, modernizację sygnalizacji świetlnej i poprawę bezpieczeństwa dla pieszych. Miasto apeluje o cierpliwość i korzystanie z objazdów. W centrum miasta otwarto nową wystawę malarstwa prezentującą prace lokalnych artystów. Od klasycznego realizmu po nowoczesne formy abstrakcji. Wystawa ma inspirować i zachęcać do obcowania ze sztuką. Warto odwiedzić ją w weekendy, by poczuć lokalny klimat artystyczny. W Biskupinie dokonano niezwykłego odkrycia archeologicznego. Archeolodzy natrafili na fragmenty ceramiki sprzed ponad trzy tysiące lat. Znaleziska pozwolą lepiej poznać życie mieszkańców tego regionu w epoce żelaza. Eksperci podkreślają, że takie odkrycia są niezwykle ważne dla zrozumienia historii i zachęcają do odwiedzenia rezerwatu. Mrągowo przygotowuje się do festiwalu muzyki folkowej w sierpniu. Zaplanowano liczne koncerty, warsztaty taneczne, strefę dla dzieci i rodzin. Celem festiwalu jest promocja muzyki tradycyjnej oraz integracja lokalnej społeczności z turystami.
W Mrzeżynie inwestycje w porcie i turystyce idą pełną parą. Nowe przystanie, punkty gastronomiczne i wypożyczalnie sprzętu wodnego mają przyciągnąć turystów i stworzyć miejsca pracy. Władze miejscowości liczą na zwiększenie atrakcyjności regionu i rozwój lokalnej gospodarki. W Skokach zakończył się lokalny turniej piłki nożnej dla dzieci i młodzieży. W rywalizacji uczestniczyły drużyny z okolicznych szkół. Organizatorzy podkreślają wysoki poziom zawodów i sportowe zaangażowanie uczestników. W Gołańczy trwają prace remontowe w miejscowej szkole podstawowej. Odnowione zostaną sale lekcyjne, zakupione nowe wyposażenie i poprawione bezpieczeństwo. Otwarcie szkoły planowane jest na wrzesień, a dyrekcja liczy, że nowoczesne warunki nauki zachęcą uczniów do rozwijania swoich pasji. W Mieścisku mieszkańcy sadzą drzewa wzdłuż rzeki i sprzątają teren zielony. Działania mają na celu ochronę środowiska i edukację ekologiczną młodzieży. W Nowej Dolinie otwarto nowy skatepark, a w Zielonym Lesie odbywa się festyn z muzyką i atrakcjami dla dzieci. To świetna okazja do aktywnego spędzenia czasu z rodziną. W kraju wybrano nowego prezydenta. Jego pierwsze decyzje obejmują reformy w edukacji i polityce regionalnej. Eksperci zwracają uwagę na wyzwania, jakie czekają administrację w nadchodzących miesiącach, a komentarze w studiu podkreślają znaczenie dialogu z obywatelami i lokalnymi społecznościami. Z przykrością wspominamy naszego kolegę Marka Śpiewaka. Marek był dziennikarzem i znakomitym muzykiem, obecnym na wielu najlepszych koncertach w kraju i za granicą. Niestety Marka nie ma z nami od ósmego czerwca. Dziś mija już pięć dni od jego odejścia. Jego pasja, profesjonalizm i ciepło pozostaną na zawsze w pamięci Aleksa T V jeden. A teraz czas na informacje z naszej stacji. Zaczynamy od wyjątkowej premiery, na którą czekali wszyscy miłośnicy muzyki. Już od dwudziestego czwartego czerwca, od poniedziałku do piątku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści na antenie Aleks T V jeden pojawi się nowy muzyczny show Gwiazdy Sceny. Program poprowadzimy wspólnie z moim przyjacielem Dariuszem Dudkowskim. A co najważniejsze, będzie emitowany zaraz po serwisie informacyjnym Alex News, dzięki czemu widzowie od razu po najświeższych wiadomościach będą mogli zanurzyć się w świat muzyki i emocjonujących występów.
Każdy odcinek będzie pełen wyjątkowych prezentacji zarówno solowych, jak i duetów, dzięki czemu każdy artysta będzie miał okazję zaprezentować się w ulubionym formacie scenicznym. Nie zabraknie wywiadów zza kulis, ciekawostek z życia muzyków, a także niespodzianek, które z pewnością zachwycą widzów. Celem programu jest pokazanie prawdziwych gwiazd sceny w ich najlepszym wydaniu i umożliwienie widzom poznania pasji artystów oraz historii koncertów, w których często sam Marek Śpiewak uczestniczył i relacjonował. Od czwartego lipca na naszej antenie startuje wakacyjny magazyn Czas na lato, nadawany codziennie od poniedziałku do piątku w trzech pasmach o jedenastej piętnaście, czternastej pięćdziesiąt pięć i osiemnastej trzydzieści pięć. Prowadzą go Dariusz Dudkowski i Michał Kowalski, duet, który doskonale sprawdza się w lekkiej, wakacyjnej formule. W każdym odcinku pokażemy najciekawsze miejsca w Polsce na letni wypoczynek. Przygotujemy wywiady z podróżnikami i organizatorami wydarzeń oraz podpowiemy, jak aktywnie i bezpiecznie spędzać wakacje. Program pełen będzie kolorowych reportaży, praktycznych porad i inspiracji, które sprawią, że każdy dzień lata będzie wyjątkowy i pełen pozytywnej energii. Dla fanów kulinariów mamy coś specjalnego. Od drugiego lipca startuje program Kulinarne Potyczki. Prowadzi go znana z programu Zagotowani Kucharze Sylwia Kucharka, która tym razem poprowadzi cały program całkowicie samodzielnie, bez dodatkowych prowadzących. W każdym odcinku Sylwia pokaże nowe przepisy, przeprowadzi kulinarne wyzwania i zdradzi praktyczne porady dla widzów w każdym wieku. Program łączy naukę gotowania z rozrywką i jest idealną propozycją zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych kucharzy. Sylwia pokaże, jak w prosty sposób przygotować smaczne dania, jak eksperymentować w kuchni i jak czerpać radość z gotowania na co dzień. Dla tych, którzy lubią quizy i logiczne wyzwania, przygotowaliśmy nowy program Więcej czy Mniej, który rusza od dwudziestego siódmego czerwca od poniedziałku do piątku o piętnastej pięćdziesiąt pięć. Uczestnicy będą odpowiadać na pytania w trybie tak lub nie, a czasem decydować, która odpowiedź jest bardziej prawdopodobna. Program jest szybki, dynamiczny i wciągający, pełen ciekawostek i logicznych wyzwań.
Tomasz Ruciński podkreśla, że quiz jest prosty w zasadach, ale niezwykle wciągający. Zarówno widzowie w studiu, jak i w domu będą mogli sprawdzić swoją wiedzę i intuicję. Każdy odcinek to nowe wyzwania i okazja do wspólnej zabawy. Z okazji śmierci Marka Śpiewaka przygotowaliśmy specjalny film dokumentalny Marek Śpiewak – Miłość i muzyka. Emisja odbędzie się w niedzielę o dwudziestej pierwszej dziesięć w Aleks T V jeden. A dla tych, którzy nie zdążą obejrzeć, powtórka w Aleks T V Rozrywka dwudziestego piątego czerwca o trzynastej pięćdziesiąt. Film opowiada o życiu Marka, jego pasji muzycznej, dziennikarskiej działalności oraz licznych występach na największych koncertach. To nasz hołd dla niego i okazja, by uczcić pamięć naszego drogiego kolegi. A teraz pragniemy przekazać widzom ważną informację dotyczącą Marka Śpiewaka. Pogrzeb naszego drogiego kolegi odbędzie się dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie dziesiątej na cmentarzu komunalnym w miejscowości Nowa Harmonia. Ceremonia będzie miała charakter uroczysty. Planowane jest pożegnanie rodzinne, przemówienia bliskich, a także krótki koncert upamiętniający Marka, w którym wezmą udział przyjaciele i współpracownicy ze stacji, w tym osoby związane z jego muzyczną pasją. Będzie to chwila refleksji, wspomnień i uczczenia życia człowieka, który pozostawił niezapomniany ślad zarówno w dziennikarstwie, jak i w muzyce. Widzowie, którzy nie będą mogli uczestniczyć osobiście, będą mogli śledzić transmisję online w platformach Aleks T V, aby razem z nami pożegnać Marka i oddać hołd jego twórczości. Przechodząc do kolejnych informacji ze stacji, mamy także wspaniałe zapowiedzi na nadchodzące miesiące. Już dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej rusza nowy premierowy kabaretowy show Aleś się uśmiał. To program jesienny dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym będziecie mogli zobaczyć zarówno scenki kabaretowe, jak i wyjątkowe występy naszych gości specjalnych. Wśród nich znajdą się koledzy ze stacji Dariusz Dudkowski, Tomasz Ruciński i Michał Kowalski, którzy pokażą swoje poczucie humoru w nowym, lekkim wydaniu. Nie zabraknie również znanych aktorów i artystów estrady, którzy wspólnie stworzą niezwykle zabawny, pełen energii i kreatywności wieczór, gwarantując widzom solidną dawkę śmiechu. Show będzie połączeniem klasyki kabaretu z nowoczesnymi formami rozrywki, a każdy odcinek przyniesie niespodzianki i interakcje z publicznością zarówno w studiu, jak i w domach przed telewizorami.
Dodatkowo przypominamy o naszym programie podróżniczym Znakomite Podróże, który po sukcesie pierwszego sezonu powraca w drugim sezonie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dokładnie od dwudziestego siódmego sierpnia od wtorku do piątku o godzinie jedenastej trzydzieści, wyłącznie na kanale Aleks T V jeden. Drugi sezon będzie jeszcze bardziej rozbudowany. Zobaczymy mniej znane zakątki Polski i świata, niesamowite przygody z przewodnikami i ekspe-, ekspertami w dziedzinie turystyki, a także relacje z podróży przygotowane przez naszych reporterów. Program ma na celu nie tylko inspirować do wyjazdów, ale także pokazywać kulturę, historię i przyrodę w sposób ciekawy, interaktywny i przystępny dla widzów w każdym wieku. Nie zapominamy też o codziennych informacjach pogodowych, które przygotowuje nasz zespół meteorologiczny. Meteorologiczny. W nadchodzących dniach spodziewamy się ciepłych i słonecznych dni, idealnych na wakacyjne aktywności, choć lokalnie mogą występować przelotne opady i burze, szczególnie w północnych regionach kraju. Zawsze informujemy o zmianach temperatur, wiatru i warunków atmosferycznych, aby widzowie mogli odpowiednio zaplanować swój dzień i wakacyjne wyjazdy. Chcielibyśmy także przypomnieć o naszych aplikacjach mobilnych i platformach cyfrowych grupy Aleks T V, które umożliwiają dostęp do najnowszych wiadomości, programów na żywo, powtórek i ekskluzywnych materiałów wideo. Dzięki aplikacjom można śledzić premierowe odcinki naszych programów, oglądać transmisje specjalne, a także uczestniczyć w konkursach i interaktywnych quizach, które przygotowujemy specjalnie dla widzów.
To narzędzie stworzone z myślą o wygodzie i elastyczności odbioru treści, niezależnie od tego, gdzie jesteście i o której godzinie chcecie oglądać Aleks T V. Na zakończenie pragniemy już teraz zapowiedzieć kolejne wydanie Wydarzeń Dnia, które wyjątkowo odbędzie się o godzinie piętnastej trzydzieści. Będzie ono pełne nowych informacji, zapowiedzi programów, relacji lokalnych i stacyjnych oraz specjalnych tematów przygotowanych z myślą o naszych widzach. Zachęcamy do śledzenia anteny i aplikacji Aleks T V, aby nie przegapić żadnej ważnej wiadomości i być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami.